Nawet jeśli nie jesteś gotowy na dzień, noc nie może trwać wiecznie. Zacznij działać mimo strachu. Dzisiaj tak Cię naładuję pozytywnie energią, która sprawi, że będziesz chciał, chciała działać bez zastanowienia. Powiem Ci, dlaczego tak się dzieje, skąd ten Twój strach mimo ogromnej chęci do działania. I przede wszystkim powiem Ci, w jaki sposób możesz przed każdym takim uczuciem strachu przed działaniem zmienić to uczucie w paliwo do tego, by zacząć działać. Zapraszam Cię serdecznie na dzisiejszy odcinek Mentalnego Bogactwa. Ja nazywam się Laura Górka i jestem tu po to, żeby Cię wesprzeć na drodze do Twojej świadomości, do podniesienia Twojej świadomości i przede wszystkim do stworzenia biznesu Twoich marzeń w zgodzie z boskimi zasadami. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś, dlatego że dzisiaj opowiem Ci o temacie, który przewija się wręcz za każdym razem, kiedy zadaję pytanie, dlaczego nie działasz w swoim życiu, dlaczego mimo tego, że marzysz o czymś, to nie robisz tego po prostu. Dlaczego się boisz tego? Z czego to wynika? Czego tak naprawdę się boisz? Czy zadałeś sobie kiedyś to pytanie? Czego tak naprawdę się boję? Wiecie co? Ja nawet miałam taką y, przygodę ostatnio i bardzo Wam polecam właśnie, żeby zadać sobie to pytanie. Jest pewna rzecz w moim życiu, o której e, marzę przez, już przez jakiś czas. Ma ona związek z, z moim domem. I y, to jest coś, co pozornie y, ma zostać zrobione przez jakiś czynnik zewnętrzny. Tak? Ja nie mam na to Nie mam na to wpływu. Na zasadzie mówię tutaj całkowicie, e, całkowicie po ludzku, nie? Bo wiemy doskonale, że mamy wpływ na wszystko w naszym życiu i to wszystko ma związek z naszymi przekonaniami. I zaraz Ci powiem, jak to działa. Więc miałam takie marzenie w związku z tym domem i chciałam to marzenie zrealizować. Natomiast przez bardzo długi czas nic się nie działo. I zaczęłam się zastanawiać, skąd to się bierze, więc zadałam sobie pytanie. Jeśli by się to teraz wydarzyło, jeśli w tym momencie udałoby się to, jak byś się czuła? Przyjmijmy, że w tym momencie dowiadujesz się, że to, o czym marzyłaś, właśnie się spełniło. I nagle ja sobie uświadamiam, że czuję strach, że czuję, że to trzeba będzie załatwić, to trzeba będzie zrobić. I to trzeba będzie zmienić. I nad tym trzeba się będzie zastanowić. I, i, i co wtedy, jak, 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 jak to się nie uda? Co wtedy, jak tamto się nie uda?
Nagle twój umysł wysypuje wszystkie przekonania, wszystkie myśli innych osób, które ci e, nawkręcały w związku z tym twoim, z, z tym twoim marzeniem. Po prostu nagle okazuje się, że to twoje marzenie wcale nie było takie oczywiste i to twoje marzenie wcale nie miało zgody od twojej podświadomości na to, by się zrealizowało. I nagle mówię, Boże, przecież nawet się nie spodziewałam, nawet to do mnie, nawet mi to przez myśl nie przeszło. I tak samo może być w twoim przypadku. Na, na sto procent jest tak w twoim przypadku, bo jeśli nie masz czegoś, o czym marzysz, to dlatego, że nie chcesz. Nie chcesz podświadomie tego, o czym marzysz. Więc za każdym razem, kiedy czujesz ten strach przed zrobieniem czegoś, za każdym razem, kiedy marzysz o czymś bardzo mocno, a to się nie realizuje w twoim życiu, to zadaj sobie pytanie. Co by było, gdyby się teraz to w tym momencie zrealizowało? Tu, teraz, w tym momencie. I dowiedz się od siebie, gdzie się, gdzie się pojawił strach. Dowiedz się od siebie, gdzie jest tutaj obawa. Czy faktycznie jest w twojej przestrzeni pozwolenie na to, by się to wydarzyło? Czy jesteś przygotowany na to? Kluczowe jest się przygotować. Zapraszam Cię do odcinka o tym, w jaki sposób się przygotować na swoje marzenia. To zdecydowanie zmieni Twoje życie. Więc czego tak naprawdę się boisz? Co sprawia Ci największy strach, jeśli myślisz o zrobieniu czegoś? Strach to iluzja. Strach ma związek z tym, w co my wierzymy. Strach ma związek z tym, jakie są nasze przekonania. Więc ilekroć, jeśli nie pracujesz ze swoimi przekonaniami, jeśli nie robisz z nimi nic, jeśli po prostu w twoim życiu e, tak naprawdę otaczają cię ludzie, którzy zachowują się w taki sposób, który ci się nie podoba, którzy robią rzeczy, które ci się nie podobają, <clears throat> to chcąc, nie chcąc, twoja podświadomość zaczytała ich zachowania i ty będziesz mieć bardzo podobne. Mieć, będziesz mieć bardzo podobne podejście i fakt, dlaczego ci się nie podoba, jak się inni zachowują i cię to drażni, będzie wynikał z tego, że ty tak robisz i że ty taka jesteś. Więc bardzo zachęcam cię do tego, żeby zadawać sobie pytania, otworzyć się na to, dlaczego ja się tak naprawdę boję. <clears throat> I ja ci powiem teraz, jaka jest geneza tego twojego strachu. Dlaczego się teraz boisz? Abstrahując od tych konkretnych twoich powodów, które do ciebie przyjdą w momencie, kiedy zaczniesz zadawać sobie pytania. Ale ja ci powiem, dlaczego się, dlaczego w ogóle jest ten strach, skąd on się bierze, ten strach. Ten strach się bierze właśnie dlatego, że nasz umysł został stworzony do tego, by nas chronić. Wszystko to, co się dzieje, każdy proces myślowy, jaki się dzieje w twoim umyśle, ma na celu ochronę ciebie, ma na celu zatrzymanie ciebie w miejscu, w którym jest bezpiecznie. Dlatego też, jeśli czujesz strach przed działaniem i myślisz, że ten strach kiedyś zniknie i wtedy dopiero zaczniesz działać, to być może nie będziesz działać już nigdy w życiu. Dlaczego? Dlatego, że strach będzie przed każdym twoim działaniem, bo twój umysł jest tak zaprogramowany, by zatrzymać cię w miejscu, w którym jest bezpiecznie, pokazując ci, że ten strach nie jest najfajniejszym pomysłem, że, że strach, strach jest po to w twoim życiu, żebyś nie ruszył z miejsca. <clears throat> Więc jeśli będziesz za każdym razem warunkować swoje działania od strachu, być może nigdy w życiu nic nie zrobisz. Dlatego też uświadom sobie, że strach jest niczym innym jak naturalną blokadą przed działaniem, przed wyjściem z przestrzeni, w której twój umysł uważa, że jest bezpiecznie. Dlatego też nie zwracaj uwagi na to, <clears throat> nie zwracaj uwagi na to, przepraszam, <clears throat> nie zwracaj uwagi na to absolutnie, że boisz się przed działaniem. To jest naturalne. Jeśli robisz coś w zgodzie ze sobą, jeśli marzysz o tym już od dawna, jeśli chcesz coś zrobić, ale czujesz strach, strach jest niczym innym jak informacją dla ciebie. Więc strach będzie cię informował na zasadzie, jeśli robisz rzeczy, które nie są z tobą zgodne. Owszem, on jest wtedy dla ciebie informacją na zasadzie nie rób tego. Ale jeśli ty robisz coś, o czym marzysz już od dawna, co jest zgodne z twoim celem, co jest zgodne z twoją przyszłą wizją i, i pozwalasz temu strachowi, żeby cię zatrzymał, to wiedz o tym, że on nigdy nie zniknie. Wiedz o tym, że nigdy nie będzie momentu, w którym strach nie będzie y, obecny w twoim życiu. Jest strach, który cię informuje przed tym, czy masz coś zrobić, czy nie, ale jest strach, który po prostu będzie tam, choćby tego chcesz, czy nie. I ten strach ma cię motywować do działania. Ten strach ma być częścią Twojego działania. Pozwól na to, żeby on był, kiedy działasz w zgodzie z tym, o czym marzysz. Kolejną rzeczą jest to, że jeśli masz świadomość w swojej głowie, że nawet coś, jeśli pój-, nawet jeśli jest coś, co pójdzie nie tak w Twoim życiu, to i tak działa na Twoją korzyść, to przestaniesz tak bardzo analizować to, co się dzieje w Twoim życiu. Przestaniesz aż tak bardzo skupiać uwagę na tym, co może złego się wydarzyć. Przestaniesz karmić swoje myśli negatywnymi aspektami tego, co ma do Ciebie przyjść. Musisz zrozumieć to. Ja wiem, że Twoje ego teraz może szaleć i Twoje ego teraz może mówić, że ale co, to jak coś się zepsuje, to jak coś yy, stracę, to jak coś się yy, wydarzy złego, to znaczy, że to jest na moją korzyść. Tak. Tylko dlatego, że nie podoba Ci się, w jaki sposób coś do Ciebie przychodzi, to nie znaczy, że Ci nie służy. Wszystko Ci służy. Wszystko, co do Ciebie przychodzi, nawet jeśli Ci się rezultaty nie podobają, to gwarantuję Ci, że to jest po to, żebyś się czegoś nauczył. To jest po to, żeby Cię wesprzeć na drodze do osiągnięcia tego, o czym marzysz. Czyli jeśli coś po drodze nie wydarzyło się tak, jak ty się spodziewałeś, tylko po prostu inaczej niż się spodziewałeś, to wydarzyło się tak dlatego, żeby ci służyć. Wydarzyło się tak po to, żeby wesprzeć twoją drogę, której ty jeszcze nie widzisz, a dla która dla Boga jest oczywista. I On doskonale wie, że tego potrzebujesz do doświadczenia. Więc to jest kluczowe, żeby o tym pamiętać. I kolejna rzecz, która jest kluczowa, żeby, żeby, żeby o niej pamiętać na drodze do doświadczania swojego życia tak, jak ty chcesz, to uświadomić sobie, że to jest okej, by za każdym razem nie wygrywać. To życie nie polega na tym, że ty masz za każdym razem wygrać. Życie nie polega na tym, że ty w każdej sekundzie swojego życia, niezależnie od tego, co ty zrobisz, to ty masz wygrać. Jeśli nie wygrasz, to, to jest coś z tobą nie tak. Jeśli nie wygrasz, to nie chcesz mieć już z, z niczym nic wspólnego. To jest okej nie wygrywać. Życie nie polega na ciągłym wygrywaniu. To w ogóle nie o to chodzi. Życie polega na życiu, na doświadczaniu, na tym, żeby zbierać lekcje doświadczenia, żeby zbierać to, co jest tobie potrzebne do tego, żeby zrealizować swoje marzenia, żeby zrealizować swój cel, swój plan, dzięki któremu tutaj jesteś. Nie, żeby wygrywać za każdym razem. Więc pamiętaj o tym, ilekroć będziesz działać, ilekroć będziesz robić w życiu swoim coś, co jest dla ciebie ważne. Nie musisz wygrywać za każdym razem. To nie jest o wygrywaniu.
Pamiętaj o tym, by karmić siebie dowodami na temat tego, w jaki sposób wyglądała Twoja rzeczywistość, kiedy Ty zrobiłeś coś, zrobiłaś coś mimo strachu. Opowiem Ci taką historię. Byłam kiedyś w skyjumpie ze swoją córeczką, były urodzinki jej kolegi i ja zazwyczaj w takich chwilach bardzo krótko siedzę z rodzicami, więcej bawię się z dzieciakami, więc bawię się z moją córką i um, wchodzimy na, tak, na, na takie, na sto procent wiecie, o czym mówię, to jest taki podest i na, z niego się skacze na, e, na taką ogromną poduchę. I ja wchodzę na ten pierwszy stopień, <laughs> skaczę, a co mi tam? Wchodzę na ten drugi stopień i tak, wiecie, lęk wysokości, patrzę na to i milion myśli, Boże, co mi się stanie, skręcę kark, to, siam to. W międzyczasie, między tymi moimi myślami, dzieciaki wskakują tam, robią salto, z tym saltem spadają. Ja po prostu stoję sparaliżowana. Jest coraz więcej tych dzieci. Jeszcze większa się kolejka za mną robi. Ja oczywiście przepuszczam każdego, kto tylko leci, aż w końcu pewna dziewczynka, moja córka skakała stamtąd. Aż w końcu pewna dziewczynka, ja po prostu, to był paraliż, to był paraliż, ten strach mój to był paraliż, mimo mojej świadomości o tym, czym jest ten strach, ja po prostu stałam tam sparaliżowana. I była tam taka jedna dziewczynka, miała chyba, nie wiem, z sześć czy siedem lat, siadła i powiedziała, wie pani co, ja się nie ruszę, dopóki pani nie skoczę. Spojrzałam na nią, Jezus, odbiorę dziecku zabawę. <laughs> I wiecie co? Tak siebie przekonałam, przestałam się karmić tymi wszystkimi strasznymi rzeczami, które mogą się wydarzyć, jeśli ja skoczę, tylko powiedziałam sobie, Lauro, skocz. Ja po prostu zaczęłam, w momencie, kiedy ta dziewczynka do mnie to powiedziała, to ja zaczęłam tworzyć w swojej głowie tylko i wyłącznie pozytywny scenariusz tego. Ja zaczęłam tworzyć w swojej głowie, jak wiele wspaniałości i radości przyjdzie z tym, że ja skoczę, że ja prze-, przezwyciężę ten strach. I mimo ogromnego paraliżu, słuchajcie, ja skoczyłam. Ja skoczyłam, a ta dziewczynka podbiegła do, wskoczyła za mną, podbiegła do mnie i piona. <laughs> I ja jestem od tamtej pory i tak ogromnie wdzięczna, dlatego że ja cały czas mam tamtą sytuację jako dowód, że jeśli zrobisz to, czego się naprawdę też bardzo boisz, to koniec końców wyniesiesz z tego przepiękną lekcję. Poczujesz się niesamowicie, poczujesz swoją moc. Ja się wtedy poczułam jak, Jezu, jakby ze, ze mnie z-, z-, zrzucono ogromny ciężar. Więc jeśli masz w swojej przestrzeni jakiś dowód na to, to wyciągaj go za każdym razem ze swojego umysłu. Jeśli masz dowód na to, w jaki sposób się czułeś, kiedy bałeś się czegoś, a i tak to zrobiłeś, wyciągaj, nie wiem, skakałeś ze spadochronem, bungee, nie wiem, cokolwiek się działo w twoim życiu, przypominaj sobie o tym. Niech to będzie twoim dowodem. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, jakie ty masz przekonania o życiu, o biznesie, o tym, co chcesz robić, um, o, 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 o marzeniach i tak dalej. Nie ma nic ważniejszego, jak uświadomić sobie, że to, czemu ja nie robię pewnych rzeczy w swoim życiu, wynika z tego, jakie ja mam przekonania, w co ja wierzę, czego się boję gdzieś tam głęboko. Bardzo ważne jest to, żebyś sobie uświadomił, uświadomiła, że twoje przekonania to jest dziewięćdziesiąt pięć procent tego, dlaczego ty nie działasz, dlaczego nie robisz nic ze swoim życiem. <clears throat> Kluczowe jest odnalezienie ich, uświadomienie sobie ich, przekształcenie ich, zastąpienie ich po prostu nowymi przekonaniami, tymi, które chcesz, żeby cię wspierały. I w, w, w poprzednim odcinku mówiłam o, o tym, jak zacząć tworzyć swój, jak zacząć tworzyć biznes swoich marzeń, do czego cię z całego serca zapraszam. Tam ci powiem, tam ci powiedziałam również o tych przekonaniach troszeczkę więcej, natomiast pamiętaj o jednej bardzo ważnej kwestii. Jeśli już odkryłeś, odkryłaś swoje przekonanie, jeśli odnalazłaś je, to twoim zadaniem jest działać w swoim życiu później, nie wyciągając to przekonanie jako wymówkę, dlaczego ja czegoś nie zrobię. Czyli na przykład, jeśli kiedyś twoim przekonaniem było to, że biznes jest bardzo trudny do prowadzenia i jest straszny, i jeśli ty zaczynasz swój biznes i cały czas masz to przekonanie w swojej głowie, mimo tego, że uświadomione, to cały czas je wyciągasz po prostu na tapet i cały czas o nim gadasz, to nic innego nie robisz, tylko nadal się zadręczasz i nadal utrudniasz sobie robotę. Twoim zadaniem jest przekształcić to na biznes jest łatwy. <clears throat> Biznes jest, przepraszam, <clears throat> biznes jest łatwy za każdym razem, kiedy ja się do niego stawiam. Biznes jest coraz łatwiejszy, kiedy ja zaczynam w związku z nim działać. Dlatego też pamiętaj o tym, że ważne jest to, żeby działać zgodnie z nowymi przekonaniami. Łapać się na tym, czy przez przypadek nie ciągasz za sobą tych przekonań, które cię zatrzymują w miejscu. Jeśli chcesz dojrzeć yy, najwięcej przekonań, zobaczyć najwięcej przekonań, jeśli chcesz przekształcić swoje przekonania, jeśli chcesz zacząć wreszcie działać, jeśli czujesz całą sobą, całym sobą, że po prostu chcesz i marzysz tworzyć swój biznes, ale jakby niewidzialna siła cię blokowała i cię trzymała i za każdym razem, kiedy sobie coś obiecasz, nie realizujesz tego, to z całego serca cię zapraszam na mojego masterclassa Boski Biznes. Jeśli chcesz do niego dołączyć, to zapraszam cię serdecznie do napisania komentarza Boski Biznes, wyślemy ci linka i yy, daj znać, co czujesz po tym odcinku. Jeśli jest przed świętami bożonarodzeniowymi, to bardzo cię również proszę o yy, zakup kawki. W, w, linka również znajdziesz w komentarzach. Wszystkie pieniądze, jakie zbiorę yy, dzięki, dzięki kawkom, przekażę na schronisko dla bezdomnych zwierząt u nas w okolicy, w Iłże, właściwie koło Radomia. Także zapraszam Cię z całego serca do tego, żeby wesprzeć moją zbiórkę i koniecznie zostaw komentarz, w którym pokażesz, że obejrzałaś, obejrzałeś cały ten odcinek. Zostaw bardzo Cię proszę różowe serduszko i e, daj znać, jak podobał Ci się odcinek i jaki teraz krok zamierzasz zrobić w kierunku mm, swojego życia, w kierunku biznesu swoich marzeń. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze.